Kiedy powstała idea budowania mostu w Krakowie, a potrzebne one były, bo był stopień wodny jeden, stopień wodny Kościuszko drugi, był most Piłsudskiego, ten stalowy w ciągu ulicy Krakowskiej. No i dobudowanie mostu Grunwaldzkiego to, tak jak mówię, było to rewolucja. A nagle mieliśmy dubel. Dwa mosty zaczęto budować. Kiedyś pokazywałem, jak budowano most Zwierzyniecki, pchany za Norbertankami. Dzisiaj na naszych zdjęciach pokażemy, jak budowano most Grzegórzecki. A obecnie most ten funkcjonuje pod nazwą Mostu Kotlarskiego. Inna konstrukcja, konstrukcja stalowa, spawana. Kładzenie spawów to nie jest tylko tak jak zespawanie bramy do domu. Te spawy są prześwietlane, te spawy muszą się odleżeć, ponieważ następują w takich wielkich spawach pewne reakcje chemiczne. Czyli nie było to takie proste wyzwanie, aczkolwiek dla drogowców doświadczonych to nie żadna tajemnica. Tak wyglądała budowa na naszych starych zdjęciach, a w tej chwili gładko i fajnie z Podgórza można przejechać do centrum miasta po tymże właśnie stalowym bananie. Przypominam sobie taką opowiastkę z tamtych czasów, kiedy ten most projektowano. Miał być takim bananem właśnie. Projekt mostu tworzy architekt, ten od urbanistyki. Człowiek, który jest tym estetą, takim nadającym charakter budowie. A potem pamiętam, jak przyszedł konstruktor, wyciągnął kalkulator. Trwało to chwilę. Policzył, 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 policzył i okazało się, że most sam siebie nie uniesie w tym kształcie, w tych założeniach architekta. Oczywiście to śmieszna anegdotka, bo most powinien siebie unieść i jeszcze wiele ton dynamicznie przejeżdżających, bo to też ma znaczenie. Chodziło o dołożenie 20 ton stali, żeby on stał się funkcjonalny. I znowu ktoś powie, a bo trwało tyle, robili. Tak, bo przez dłuższy czas trzeba było przekonywać architekta o tym, że jego prawa autorskie nie zostaną tutaj naruszone, że będzie zachowany kształt mostu, tylko będzie więcej stali. To wszystko wpływa w sumie na to, że czasem mamy bardzo duże problemy z dokończeniem inwestycji. Miejmy świadomość wtedy, kiedy będziemy oceniać wykonawstwo niektórych prac. Budowanie mostów to duża tajemnica, a cel taki prosty: połączyć dwa brzegi.